Where'd you get your guinea pig?
Skąd wzięliście królika doświadczalnego?
Happens to be the best damn candidate out of six hundred volunteers.
To najlepszy z sześciuset ochotników.
W wyniku eksperymentu ten człowiek miał siłę stu ludzi.
For the rest of the world, he's just codenamed Captain America.
Dla reszty świata nazywa się Kapitan Ameryka.
Mógł uratować milioniony istnień.
The Jerrys had an experimental rocket ready to fire at a target somewhere in the United States.
Niemcy ukryli gdzieś rakietę wycelowaną w Stany Zjednoczone.
Tylko on mógł powstrzymać oszalałego nadczłowieka.
They got a fellow called the Red Skull heading up their outfit.
Wysłali tam swojego człowieka, którego nazywają Czerwona Czaszka. Do środka dostanie się tylko jeden dobry żołnierz.
All we can hope to get in there is one good man.
Stoczywszy walkę o uratowanie świata, nasz bohater spoczął na kilka dziesięcioleci w lodowatym grobie. Jednak przypadek sprawił, że może wrócić do życia.
On jeszcze żyje. Nie wiemy, gdzie jest, ani kim jest.
Podły geniusz jest bliski panowania nad całym światem.
Kapitanie Ameryka, musisz nam pomóc.
Powstrzymać go może tylko Kapitan Ameryka. Ronny Cox, Ned Beatty, Darryl McGavin, Kim Gillingham i Scott Holland jako Czerwona Czaszka oraz Matt Salinger jako znany z komiksów Kapitan Ameryka.